No siema. <laughs>
Odpaliłeś?
No, no.
O, nareszcie. Wiem, że to już się nigdy nie zdarzy.
Zapraszam cię. No jesteśmy po cięciu już. Dawaj na te, te bloki. Na te białe.
No elegancko. Jakie białe? A dwa? Pod nami?
Tutaj. No, no, no.
Spoko. Bo jak tam będzie pełno transwestytów?
No to się ich pozabije.
Gołymi ręcoma. O, jakiś koleś mi wylądował koło twarzy.
Mi też.
Wylądował mi koleś koło twarzy, a ja na znaku. Ideolo.
Co? Gościem... Nie. <laughs> Dobra, jesteśmy po cięciu.
Chałupy są pod nami.
O, ta, tam, tam kajmy ten. Pięć typa zabili wtedy.
To jest to?
Mhm.
No i elegancko. Tu jakoś mamy zawsze szczęście, nie?
No bo to jest to. No, <laughs> my tu zawsze powiedzieli.
Policyjka tam jest, widzisz policyjkę?
No, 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 no.
To bierz policyjkę, nawet dwie są.
<laughs>
Fantastycznie. Chyba nikogo na razie nie ma.
Czekaj, bo, bo tu gość... Gościu tu, tu był w tym. Ja tu właśnie odjeżdżam, biera kluczyki. Biera drugie auto i odjeżdżam.
Dobra. Dobra, mam A R K.
Panie, tu mam już dwa auta. W żadnym nie ma...
Kachol.
W żadnym kluczy nie ma. Musimy tego gościa tutaj ten. Mamy dwa auta.
A on jest.
On, on tu gdzieś w tym, pod, pod dachem jest w tym budynku tam. Nie o...
Widzę go.
No. Uważaj, codziennie, że szczeli, mam dwa auta.
Tam w tym gaz, wiesz, jest, jest drugi dach.
No wiem, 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 wiem. Właśnie ci gadam.
On tam jest właśnie. Trefnął go dwa razy w plecy, ale...
A kto się autem, bo słyszę. Ale nie naszym, bo nie z tej strony. O, trzy apteczki.
Nie wiem, jak to jest, że zawsze nas baby zabijałem, nie?
No.
Policyjka.
Tam są ino nasze dwa auta, ale bez kluczy to.
Ale kupa.
A zabiłeś tego typa tutaj.
Nie, strzelił mu w plecy, ale gdzieś uciekł. Gdzieś jest? Chodź tu na dach do góry. Gdzie zawsze?
Ale nic nie mam, ino shotgun. Nie trafia typa.
No to mówi, dlatego ci mówię, chodź tu na dach do góry. On tam poszedł, widzisz? Jest ten gaz, nie?
A tam! No to...
To poleciał za róg.
To on stamtąd nie ma wyjścia, to m- z pleców.
Ale poleciał za róg, czyli albo gdzieś uciekł daleko, albo siedzi w środku, nie? To tam chyba idzie zobaczyć, nie?
Okej.
Dan.
Ale tu są drzwi otwarte. Na dachu jest czysto. I dawaj, tu wjeżdżamy z obu stron naraz.
Dana.
Czyli wjechać już.
Jesteś z tyłu?
No.
Czekaj, czekaj, ja idę od przodu. Jak będę przy drzwiach, to, to ci powiem.
Mhm.
Dawaj.
Uciekł pewnie, bo tam drzwi... Ale tu przecież były drzwi zamknięte.
Nie zamknął za sobą. Ale nie, bo on nie, nie wchodził od przodu, on tu z boku uciekł.
A, to... A patrz, a tu, tu drzwi b- są otwarte, tutaj.
Może tu jest w środku.
Patrz, tu są otwarte drzwi i tędy pewnie ten.
Dobra, ja pozbierałem trochę kasków, weź poszukaj jakichś innych rzeczy. Póki tu nikogo nie ma. A R K tu jest też?
No, no.
Masz.
Idę.
Zamknij te drzwi. Czekaj, ci dam naboje.
Dobra. Dzięki.
Jak się te naboje dzieli? Ale dałem ci wszystkie, no.
<laughs> Czekaj. A to ja żem ten... Yy, trzydzieści tylko wziął, to masz. Tu są ten. pięćdziesiąt.
Chodź jeszcze tam na prosto. Wracamy się na dach.
No.
Patrzyłeś na mapę? Jesteśmy w strefie.
No, słabo.
W kałach.
To weź, weź.
Mogę, czekaj. Granat wyrzucę. Naboi nie mogę wziąć. dwadzieścia cztery kaski. Taśmę i...
Czekaj, bo mam ten. E, dwadzieścia siedem do koła, a nie mam tego. Masz tutaj.
Byśmy zrobili jakieś te... Jeepek. Aha, to obydwa są nasze, ja?
No, <laughs> jeden obaj czy...
Nie, no to... Chociaż w sumie można by, nie?
No, bo jak jedno by się popsuło, do, do drugiego idzie.
Dobra, to dawaj mi kluczyki Jeepa.
Czekaj, czekaj, czekaj. E, dobra.
Masz.
A czekaj, na auto ci rzucę, bo... W tej trawie to. Widzisz, tab naciśnij, jak nie masz. Na tapie tam po prawej będą. Masz? No. To jedziemy.
No do strefy.
Czekaj.
Najlepiej by było pojechać...
Na W, na W.
Yy... A, jak na W?
No na W.
E.
Bo... A no, na E, dobra. To tą drogą, nie?
No, dawaj.
Oni będą myśleli, że się gonimy, nie? Czekaj, na, na E, na E, dawaj to.
Tak. No myśleli, że gramy w berka.
No.
Bo będą myśleli, że się gonią dwa... No teraz na pewno nikt nas nie znajdzie. Będą myśleli, że się dwa geje gonią.
<laughs> Zatrzymujemy się czy nie?
Szukamy coś? Dawaj.
Czysto. To jest R K bez naboi, jakby ktoś był.
Zawsze możemy trochę pustaków pozbierać.
No.
Strzelają się gdzieś.
W mieście. To na E. Uważaj tutaj.
No na pewno tam wiedziesz.
No. To jest H jeden Z jeden, to jest wszystko możliwe.
<laughs> Wszystko.
No.
Nawet to, że zostają trzy osoby na mapie. My i jedna. Nie my.
No. <laughs>
Czekaj, czekaj na mnie. Czekaj na mnie.
No czekam.
Spadłem z górki i jeep mi wybuchł.
Wybuch?
No, ale ja żyję.
<laughs>
Zdążyłem wy wyskoczyć.
Jak wybuch?
No, przewrócił się i wybuchł.
A, no, <laughs> nie.
Zaczął się jarać.
Jeszcze nie wybuch.
Gdzieś tam jest jakaś stacja, idziemy tam. Tam policyjka jeździ.
To da... No to dawaj, wsiadaj. To...
No to czekaj na mnie.
Z sygnałem idziemy dojechać. G T A pięć. <laughs> Strzelaj, umiesz?
No, brawo. Nie ma to jak wjechać w kamień.
Oni się kopcą.
Nie.
To widzę, bo chmura jest za nimi. Patrz, widzisz, strzelaj, strzelaj. No wybuchną zaraz. Dawaj, strzelaj, strzelaj.
No nie mogę w nich trafić, jak tak jedziesz, jak ostatni.
O, mamy ich. <laughs> Nie żyją, dwóch naraz. Uważaj, auto. <laughs> Auto wybuchnie trzech. Dobra akcja.
Boję.
To ja tego drugiego zlutuję. Gdzie on był?
A nic w sumie nie mają.
Ten ma kluczyki jedynie, ale... O, czej.
Chyba się z siebie leje krew.
<laughs> Wiem. Dużo D R-ki miał, to ja wezmę ten, czej. Ja wezmę osiemdziesiąt.
Dobra, może byśmy zrobili sobie te kamizelki w końcu, co?
No czekaj. Nie mamy militarnych plecaków. O, tu masz osiemdziesiąt naboi do R-ki. To by się cały czas ten... Nie, może ten.
jedenaście do kałacha. Szaleństwo. Dawaj. Kitramy się gdzieś i może by my...
Jesteśmy w strefie na N może. No,
Dawaj gdzieś do jakiejś pierwszej lepszej tej, żeby było coś...
no to na N jest stacja tam.
O, żeby zrobić jakiś ten, może coś tam będzie ciekawego, to zrobimy sobie te, te kamizelki.
No.
Ale jak będziesz tak jeździć, to wiesz, co będzie za chwilę. Samo co z moim jeepem.
O, tu jest baza wojskowa. Dojeżdżamy, nie? Dojeżdżamy tu, czy idziemy ten, na stację benzynową?
Dawaj tu, co tam będziemy się srać. Myślałem, że coś tu się strzelali, wiesz?
Zostawili tu pewnie coś. Dawaj. Apteczki, no. O, tu jest militarka. Masz militarkę, czy...
Nie, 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 zaraz tam pójdę.
To chodź tutaj.
Worek. Po trupie.
Hmm.
Jeden, drugi, trzeci.
To dawaj tutaj.
Ktoś tu nieźle szalał.
No.
Dobra, idę do ciebie. Gdzie jest ten plecak?
Tu jest na tym. Na tym tutaj.
To robimy te kamizelki czy nie?
Nie mamy ten, nie? Materiałów.
Aha, taśmy.
A masz ten? Te osiem, ten? Tych specjalnych? No tych jakby specjalnych.
To mam.
No bo jak się szaryduje ten, nie? Te militarki.
Ale kasków, kaski mam dwa.
A no te militarki musisz mieć właśnie dwie przynajmniej.
A, to strać te kamizelki.
No. Bez nich też wygrywaliśmy. <laughs>
Baza wojskowa, ty tu nic nie ma.
No bo wszystko wziąłem.
Ale bieda.
<laughs> Bieda w kraju.
Bieda jak u Rumunów.
<laughs>
Co my jesteśmy w Rumunii?
U cyganów.
Albo w Afryce.
<laughs> Patrz, tu jest ten z A K. sto naboi do A K.
Dawaj. Idziemy do fury.
No.
Chyba nie jesteśmy w strefie.
Jesteśmy. Nie, nie, tak średnio teraz.
Dawaj.
By, byśmy musieli, a czekaj, tam jest N? To w prawo, tak, na E.
Na E. Na to, najlepiej na to lotnisko.
No, no tam jest chyba ten X, co wylądowaliśmy ostatnio. Na nim.
To był fake. Fuck. Obozowisko nielegalnych imigrantów.
<laughs> Cyganów.
Padamy z tymi pisiorami na wierzchu?
No.
Teczka. Uuu, jedna, druga. Plecak. A, bez.
O, tu jest jedna militarka. To jeszcze jedna i ten.
Czemu mi ją z... Proszę, wiesz co? Ta taśma.
I mam taśmę jedną jeszcze.
Ja też znalazłem teraz taśmę. Patrz, policyjka tu stoi.
To jeszcze jedna. <laughs> Nasza.
Je?
Patrz co, Kevin.
Co?
Żeberka.
O, a tu żul jakiś spał.
<laughs>
<laughs> Wstała, jedziemy. Na E, a nie, czekaj. Jesteśmy już prawie na tym.
A E.
Na E, na E, żeby tak na to lotnisko dojechać tam jeszcze.
Na, żeby na lotnisko, no. Chyba, że to było lotnisko.
To był ten... To był ten X taki. A tu są jakieś domki. Idziemy czy nie? Czy na to lotnisko jakoś?
Żeśmy kiedyś byli. Możemy tu trochę pochodzić, nie?
No.
A drzwi są pootwierane.
A to nie, nie opłaca się, że...
Czekaj. O, o, zostawił mnie! Dobra.
<laughs> Utopimy się zaraz. Czekaj, minęliśmy to lotnisko, tam gdzieś. Jest tu gdzieś... Aha, czekaj. To tu gdzieś jest, po lewej. Albo... Nie, dobrze, po lewej tu jest.
To jest do cholery jasnej.
Tu gdzieś powinno być.
Kręć w lewo, w lewo, w lewo, w lewo.
O, tu, dobra, tu.
Widzisz tam na prosto.
No, no, no. Tu u góry w tej wieży możemy się schować. Tam.
Jesus Christ Superstar.
<laughs> Tam ka każdego idzie zdjąć, a nikt ciebie nie może.
O ile zanim tam dojdziemy, nikt nas nie zabije.
Nie.
Cześć.
Czekaj. O, militarka.
Ja wyrzucę kapelusza.
Czyli to ja sobie zrobię ten teraz i to też sobie zrób, tą militarkę. Znaczy ten. Armor.
Ja nie wiem, czy dam radę. A muszę militarkę shred. Kask, shred. No i proszę bardzo. Mam. Jest co mam? Tych?
O nie, nie. Musimy minimalnie na N jechać, nie? Bo nie jesteśmy w strefie.
Czekaj, może trochę bandaży zrobię, nie?
No.
Bo auto słyszę.
Ja nie słyszę, to samolot jechał.
Jechał, samolot jechał.
<laughs> Dawaj, dawaj, dawaj.
D T S, D T S-ką.
Na N musimy jechać. O patrz, zrzut tam jest. O, widzisz, tam ląduje już.
Gdzie?
Jedziemy po niego, czy...
Ale gdzieś tu blisko?
No tak. Tak czy nie?
No dawaj.
To ze z shiftem. Formuła jeden Kubica.
Gdzie jest ten zrzut?
O, bo policyjka po lewej jedzie, patrz. Tu.
To sraj to.
To uciekamy? Znaczy...
Dobra, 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 dobra.
A tu policyjka jedzie.
To patrz na nią.
Bo ja widzę, gdzie ona jest. Z sobie naciśnij i ten, i bierz. Strzelem uważaj.
Już coś do mnie wali.
Ciekawe skąd, nie? Dawaj to auto może. Ale dawaj za drzewo. Jest. Ty! Głowę mi trafił. Jadę kładem.
pięć procent życia mam.
Kładem jadę.
Czekaj, bo mam pięć procent życia.
Dobra, ja tam na nich wyjadę.
Dobra, chodź, wracaj, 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 wracaj.
Gdzie? To chodź, jedziemy, chodź, jedziemy, chodź, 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 chodź.
Mówię, wracaj.
Dawaj, dawaj, jedziemy, bo tu nie ma co.
Czekaj, tylko się poapteczkuję. Dawaj.
Dojeżdżamy go, nie? Nie, że... Jezu.
No, śmiety dojechali. Jedź na E, tak żeby być w strefie.
Albo na N bardziej.
Albo na N, no.
Najpierw na N, potem na E.
N E. N E. Tak, stań sobie teraz chwilę, poapteczkujemy się i cześć.
O, jesteśmy w środku ten, w środku jesteśmy. Dawaj jeszcze na te góry może.
Bo jedź tak, żeby się nie kipnął. Jak się kipniesz, to wybuchniemy. Mało jedź. Bo cię walnę za chwilę.
<laughs> Kubica.
Małysz.
<laughs> Ty patrz, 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 patrz. <laughs> Za nami jest ten. Cześć, strzelam w nie.
Co jest za nami? Co ty strzelasz?
Dobra, dawaj. No tam auto jechało. Nie zrobię już nic, zaklinowało się, dobra, dawaj.
Dobra, chodź.
Tu gdzieś jest.
Czekaj, się muszę zbandażować jeszcze.
O, patrz, tu pol kolejne policyjne auto jechało. Wow.
Wszyscy na tą górę idą.
Jadą za nami.
Wow, gdzie? Zabiłem. Uważaj, uważaj, dawaj tutaj.
Idą tu, idą tu. Idzie, idzie.
Je!
Wierzę w to.
No to to by już był może koniec odcinka. Na razie.
Pod tytułem Jesteśmy daremni.
Na razie.